Idziemy na śniadanie do mojej dziewczyny. Jestem właśnie z moim pieskiem, Shibą. Przywitajcie go w komentarzu, on jest taki słodki. Właśnie go zabrałem ze sobą, no i idziemy do mojej dziewczyny Pati, która tutaj mieszka. Idziemy właśnie na śniadanie, bo zgłodniałem i to mega. Więc sobie wejdźmy, ale czekaj, zaraz, zaraz. Ej, ktoś jest tam w środku. Tutaj mieszka Pati, ale ja tam widzę... Co? Ej, to Sebek? Zaraz, zaraz, czemu ona je śniadanie ze Sebkiem, a nie ze mną? Czekaj, wejdę tutaj troszeczkę z boku. Wezmę lornetkę. Zaraz, zaraz, musimy sobie to przybliżyć, abym to widział z bliska. Wezmę sobie lornetkę taką, o, i teraz zobaczymy to z bliska. Patrzę.
Sama robiłam, smakuje ci? O, no wiem, ty lubisz takie, zawsze robię takie, jak lubisz.
O? Kim? Ej, zaraz, to ja miałem jeść śniadanie, czemu ona je śniadanie ze Sebkiem? To ja tam powinien być, to ja zawsze jem śniadanie z Pati, a ona je teraz ze Sebkiem, dlaczego? Ej, to jest dziwne.
Pyszne te pankejki, naprawdę, ale fajnie, że sobie razem jemy.
Ej, ona miała jeść ze mną, jak fajnie, to miało być ze... O, Shiba!
I dzięki za te kwiatuszki, które mi przyniosłeś, jak one pachną.
Shiba jak się wkurzył! Ej, jak Shiba, jak on warczy, słyszycie jak Shiba warczy? Shiba normalnie jest wkurzony. O, ja też jestem wkurzony. Jestem wkurzony i to zdenerwowany mega mocno. I mój piesek też jest wkurzony, ale on warczy. Jesteśmy obaj wkurzeni, dlatego że to my tam powinniśmy być z Shibą, to ja powinien być właśnie z pieskiem, a to nie powinien być tam Sebek. Sebek normalnie może sobie przyjechać, ale w nocy albo później, a nie z rana. Dobra, wiecie co, wkurzyłem się, ja będę ich śledził. Ej, mam pewien pomysł. Przebiorę sobie tutaj, wpiszę sobie ninja i będę teraz miał kaptur, będę ich śledził, mam nawet takie czerwone oczy, bo się zdenerwowałem. Normalnie będę ninją, będę patrzał, czy Patrycja coś ze Sebkiem ją łączy? I zaraz sobie się przekonamy, zobaczymy to wspólnie. Wpiszmy sobie, zmieńmy jeszcze kolejne ubranie, zrobimy coś takiego, patrzcie jak będę wyglądał, ale kozak, teraz mnie nie zobaczy. No i weźmy sobie lornetkę i patrzmy, co ona robi. Podejdźmy tu z boku, o z tyłu najlepiej, żeby mnie nie widziała, a wy kliknijcie łapeczkę w górę, ja wszystko widzę, kto nie klika. O, tutaj łapeczka w górę jest na środku, widzicie? Klikajcie teraz łapeczkę. Ja sobie też sprawdzę, kto właśnie klika i pamiętajcie też o subskrypcji. Subika jednego zostawcie i ja będę patrzył takiego czerwonego jak moje oczy. Zostaw suba! Pamiętajcie o subie. Dobra, a my teraz idziemy tutaj, patrzymy, lornetkę, dobra. Co, ej, co to są za róże?
Dziękuję ci bardzo, Sebek, jak ty wiesz, że ja lubię róże. Już tutaj włożyłam do wazonu.
Ej,
Zobacz, jeszcze ci się wysypały tutaj, zaraz je pozbieram.
ile tam jest róż? Ej, co jest grane? Co jest grane? Czemu?
Dzięki, dzięki, jesteś bardzo miły.
Czemu Sebek dał róże? Normalnie widziałem kwiaty. Ej, zaraz, zaraz, czemu on daje kwiaty mojej dziewczynie? Teraz schowam się tutaj szybko za drzewem.
Tutaj zaraz włożę je do wazonu też, okej.
Wkurzam się, wkurzam się normalnie. Dobra, patrzymy dalej. O, jest tam Pati.
Chodź, pokażę ci coś, bo zobacz, jaki mam tutaj nowy kominek.
Może usiądziemy sobie razem wieczorem, wiesz, jak zmarzniemy na dworzu i będziemy się ogrzewać przy ogniu. Zawsze marzyłam o kominku.
To?
Patrz, patrz, pokażę ci, jak go się tutaj odpala. O, zobacz.
Odpalać? Ej, co jest? Oni normalnie Ej, zaraz, zaraz, o co tu chodzi?
Zobacz, jak fajnie.
Czemu Sebek normalnie spędza czas z Pati? Nie no, ja będę teraz ich cały dzień normalnie...
Słuchaj, postawimy sobie takie dwie pufy, no i będziemy obok siebie siedzieć i będziemy sobie patrzeć.
Wejdę na tą górkę. Wejdę szybko na górkę, wejdę na górkę i zobaczę z górki. Okej, z tej górki będę lepiej obserwował, żeby oni mnie nie zobaczyli. Dobra, o i tutaj wejdę sobie, patrz jak widzę z góry. O, widzę, Pati tam siedzi sobie, patrzcie, ze Sebkiem. A ja z góry wszystko widzę, jaki jestem wkurzony, zobaczcie tutaj. A tam mieszka Pati normalnie, nie? Ale teraz się zdenerwowałem. Jak ja wezmę sobie to, patrzcie normalnie, jak ja się rzucę. O, wkurzyłem się, no tak być nie może. Ale dobra.
Słuchaj, zróbmy sobie zdjęcie razem na pamiątkę.
Zdjęcie? Zdjęcie? Jakie zdjęcie?
Chodź tutaj, stań obok mnie.
Muszę w drzewo nawalać, w drzewo nawalam, a masz!
Uwaga, chodź tutaj, zróbmy sobie zdjęcie, chodź do mnie.
Wkurzyłem się! Wkurzyłem się, w drzewo nawalam. Ale nawalam, a masz, rozwalę to drzewo zaraz, rozwalę to drzewo, zrąbię to drzewo, taki jestem wkurzony, jestem zdenerwowany.
Chodź, pojedziemy do sklepu może, co?
To?
Porobimy coś. Chodź, pojedziemy moim autem.
O, do sklepu, do sklepu? Ej, idą. Ej, oni gdzieś idą, okej, oni gdzieś idą, dobra, jedziemy. Też tak samo, dobra, wezmę auto, wezmę jakieś super auto, żeby oni mnie tylko nie widzieli. No to w takim razie, wiecie co? Wezmę takie auto, żeby nie było mnie widać, może to wezmę. I teraz zmienię kolor na czarno, damy teraz taki czarny kolor. O, patrzcie, nie widać, tak. Nie będą wiedzieli po prostu, kto jedzie. Dobra, jedziemy, jedziemy za nich, muszę śledzić Pati. Co ona chce zrobić ze Sebkiem?
Jesteś? Dobra, to jedziemy.
O! O nie, wywaliłem się, no nie najgorzej, Shiba, uważaj! <laughs> Shiba wypadł, Shiba, oje! Shiba, nie piszcz, o nie, on piszczy, biedny. Shiba, spokojnie, spokojnie, dobra, już obracam, już obracam, dobra, obracam. O, i bum, dobra, jesteśmy. Niestety, no nie, o nie, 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 nie! <laughs> No i się waliłem z tyłu, jeszcze nie wytrzymię. Serio, co to za mnie ninja. Dobra, jedziemy, jedziemy, okej. Już szybko, trzymaj się, Shiba, trzymaj się, dobra, a my jedziemy. Jedziemy zobaczyć, gdzie ta Pati tam jedzie. Gdzie ona już wyjechała, czy nie, bo nie widziałem teraz, o, teraz nie wiem, gdzie ona jest, czy ona wyjechała, dobra.
Poczekaj, bo ja chyba domu nie zamknęłam.
Dobra, cześć, schowam się tu może tutaj za drzewem po prostu.
Poczekaj.
O, widzę, widzę!
Zapomniałam zamknąć.
Tu jest.
Poczekaj chwilę, Sebek.
Dobra, tu jest, tu jest, tu jest.
Dobra.
O, jadą samochodem, Pati, ona zamyka dom.
O, teraz zamknęłam.
Zamknęła dom, o nie najgorzej. Dobra, a i teraz patrzcie, jadą, jadą we dwójkę. Okej, dobra, dobra.
Chodź, pojedziemy do sklepu, kupimy sobie coś fajnego, jakieś przekąski, coś sobie porobimy.
To ja też jadę. Jadę też za nimi. Jadę szybko, okej, będziemy śledzić Pati. Co ona chce zrobić ze Sebkiem, bo wiecie, bo Sebek to jej kolega i tylko kolega, nie? Więc ciekawe, co ona chce od kolegi Sebka, nie?
No dzięki, fajne to auto, takie różowe, no.
Dobra, dobra, idziemy. Ja nie słyszę Sebka.
Mój ulubiony kolor.
Sebek coś mówi do Pati, ale ja go po prostu nie słyszę. On pewnie nie jest na Na tym, na komunikatorze, ja jego nie słyszę. Dobra, tutaj zaparkuję, o, koło policji za ścianą zaparkuję, żeby mnie nie widzieli. Dobra, tutaj, elegancko. Dobra, i teraz patrzymy. Dobra, wchodzą do jakiegoś sklepu.
To chodź, chodź. Wiesz co, może weźmiesz wózek, co? Bo ja tak nie chcę za bardzo. Weź wózek, bo będziemy duże zakupy dzisiaj robić.
To? Ej, patrzcie, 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 Sebek bierze wózek normalnie i będzie co? Będzie jej robił zakupy? Co? Dobra, podejdźmy bliżej.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Tutaj potrzebuję... O, może właśnie, wiesz co?
Pełzanie. Dobra, dobra.
Nogi mnie bolą.
Okej, patrzcie, patrzcie jak podglądam, patrzcie jak podglądam.
Weź mnie tutaj.
Wszystko widzę.
<laughs> Możesz mnie wozić, bo mnie ręce bolą.
Ej, co oni... Co oni robią? Zobaczcie, ja tutaj pełzam, oni mnie teraz nie widzą, bo się położyłem, ale patrzcie, oni się świetnie bawią. Normalnie tam, pa, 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 normalnie mają na wózku.
Nogi, ręce mnie bolą, <laughs> ale śmiesznie, Sebek mnie wozisz, jakie fajne.
Normalnie na wózku się wożą, dobra, on robi zakupy.
<laughs>
Ja jestem ciekawy, kto za te zakupy zapłaci, bo to one są drogie, a jak oni zrobią zakupy za stówę, za 200, ja jestem ciekawy, kto wyłoży pieniądze. Dobra, robią się świetnie, bawią, okej, robią zakupy tam, dobra, podejdę trochę bliżej.
Dobra, Sebek, wiesz co, ja już chyba wszystko mam. To wiesz co, chodź do kasy.
Shiba, cicho. Shiba, cicho bądź, Shiba, bo Shiba czasami warczy, Shiba nie warczy, Shiba. O, spokojnie, spokojnie.
Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj proszę nam skasować zakupy. Tutaj kolega wziął, wiesz co, zapłacisz, nie? Bo ja torebki nie wzięłam.
Co, zapłacisz? Ej, Sebek, patrzcie, on normalnie ja zapłacę, nie martw się.
Weź zapłać i zapakuj, albo wie pani co, niech pani nam zapakuje do torby ładnie, dobra?
Teraz zobaczmy, zobaczmy, patrzcie, zapakuję, okej. Zobaczcie, jak jej trzyma torbę. Ma te właśnie rzeczy o tutaj.
O, dziękuję.
Wyciągnął kasę. Patrzcie, normalnie płaci jej za zakupy. Jak rozrzuca pieniędzmi, widzicie to normalnie? Ej, dosłownie jestem w szoku. Dlaczego on jej płaci za zakupy? Dlaczego normalnie daje jej kasę, a ona nic nie płaci?
Dzięki, Sebek, mam teraz duże zakupy, fajnie.
Ej, zapłacił, dobra, szybko, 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 muszę iść.
Dobra, idziemy.
O, szybko, szybko, przyspieszamy, przyspieszamy, muszę się schować, okej, za to idę, dobra, tutaj wstaję. Okej, dlaczego on jej zapłacił za zakupy? Dlaczego kasę wyciągnął? Przecież Pati zawsze płaci. Dobra, patrzymy, odjeżdżają, odjeżdżają gdzieś, zaraz, ciekawe, gdzie dalej.
Jak już tu jesteśmy, to słuchaj, jest niedaleko bank, podjedziemy, co? Bo ja muszę wypłacić właściwie.
Do banku? Ej, patrzcie, do banku, jadą gdzieś dalej, dobra, dobra. Okej, oni jadą dalej, dobra, to teraz w takim razie szybko idziemy. Ona chce pojechać z nim do banku, ale po co do banku? Dobra, szybko biegnę. Dobra, o, tutaj patrzcie, on zapłacił jej. Dobra, ale teraz idziemy szybko, po co do banku? O, wysiadają, patrzcie, tam jest bank, Brookhaven Bank, czyli tu dużo pieniędzy tam jest. Dobra, szybko podbiegnę, żeby to zobaczyć z bliska. Ja jestem jak ninja, wiecie, oni mnie nie mogą zobaczyć. Dobra, podejdę tutaj za właśnie przystanek.
Dzień dobry, chcielibyśmy skorzystać z bankomatu.
Dobra, patrzę, patrzę, skorzystać z bankomatu.
O nie, ja nie wzięłam karty.
To nie wzięła karty?
Sebek, wypłacisz mi kasę?
To co? Ona na kasę bierze? Patrzcie.
Weź tutaj wypłać mi kasę, ja potrzebuję tak z 1000 robuxów.
1000 robuxów? Patrzcie, ej, podchodzi, podchodzi, podchodzi. Dobra, patrzymy, patrzymy. Patrz, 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 patrz. Bierze kartę, wkłada kartę normalnie do środka. Zobaczcie, wkłada kartę do środka, Sebek.
My sobie poradzimy tutaj przy bankomacie, dziękujemy pani. No Sebek, weź 1000 robuxów, mi się przyda, bo ja no nie mam.
Patrz, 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 wszystko. Ej, czemu on, patrz, wypłacił, ma normalnie kasę, trzyma w ręku, zobaczcie ile kasy.
I daje jej normalnie kasę. Jo, ej, czemu o Sebek daje kasę Pati? Normalnie jej, patrzcie, ile kasy daje. Dobra, szybko schowam się, schowam się, schowam się. Ej, on jej normalnie daje pieniądze.
Dzięki, Sebek! O, teraz ile mam Robuxów?
Za darmo daje jej pieniądze.
Dziękuję ci bardzo. Dziękujemy, do widzenia.
Dostała za darmo dostała zakupy, za darmo dostała normalnie robuxy, za darmo pieniądze. No co, na czemu ona ma wszystko za darmo? O nie.
Ile mam kasy? <laughs> Haha.
O nie, tak być nie może.
Mam pieniądze. Sebek, Sebek, słuchaj, jak jesteśmy już tutaj, to chodź, idziemy zobaczyć, bo to jest jakaś nowy basen jest, zobacz.
O, jeszcze będą się kąpać na basenie? No nie.
Dzień dobry panu.
Patrzcie jeszcze na basen.
Słyszeliśmy, że ten basen jest całkiem nowy, w sensie woda jest wymieniona, można się kąpać?
O, tutaj jest właśnie ten ratownik jeszcze. Dobra.
Woda jest zimna?
O, zimna.
Sebek, a możesz sprawdzić? Sprawdzisz to? Wejdziesz do wody?
O, sprawdza woda, czy będzie ciepła. Dobra, uwaga, uwaga.
Ja nie chcę, ja nie chcę iść, ty idź sprawdź, bo wiesz.
Patrz, Sebek wchodzi. Skoczy, wow!
O, dzięki, sprawdzisz wodę. Co, zimna?
Ale super. Dobra, pływa.
<laughs>
Muszę się zbliżyć, czekaj, będę pełzał. Okej, jestem przy aucie, zobaczcie. Skradam się szybą. Dobra, idziemy teraz tutaj, muszę na lewo przebiec. Dobra, szybko, szybko, szybko.
Ciepła woda, no dobra, to ja też skorzystam, to się przebieram.
Biegnę, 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 biegnę. Dobra, muszę bliżej, bliżej. Co? Przebiera się? Gdzie ona się przebiera? Czekajcie, idę teraz tutaj.
Ubiorę zaraz strój kąpielowy, poczekaj chwilkę.
Tu przeskoczę, czekaj, tutaj muszę, jeszcze ich nie widzę, teraz muszę tutaj, hops, dobra, tu, okej, wejdę na dach, patrzcie jak o nie, muszę skakać jak ninja. Ninja, łoja, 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 jestem, patrzcie, ale normalnie kozak. Co oni robią na tym basenie? Normalnie się wkurzam. Muszę zatrząść normalnie moimi puzzlami. Wkurzyłem się, a to w ogóle w środku to są puzzle. Wpadajcie, sprawdzajcie nowe puzzle Smilandia, które czekają na was. Zobaczcie, puzzle do ułożenia, aż jest 500 elementów. Jestem ciekawy, kto by ułożył aż 500 elementów. Czy dalibyście radę ułożyć nowe puzzle? Nasza cała ekipa jest tutaj. Pati, jestem ja, jest Sebek, moja cała Smilandia! Wpadajcie, sprawdzajcie i uwaga, jest coś jeszcze nowego. Czas! Let's go! Patrzcie, zegar, który odmierza czas co do minuty. Smileslow Team! Nowy zegar, nowe rzeczy już na moim sklepie smileslow.pl. Link w opisie. Sprawdzajcie, wpadajcie, czekam na was. Dołączcie do mojego teamu! Dobra, a teraz patrzymy, Pati, co ona tam robi. Ona się przebrała? Ona przebrała się w strój kąpielowy. O nie, i Sebek też!
To jak ciepła woda, to wskakujemy!
O lol, jakie on ma mięśnie. Sebek umieśniony, patrzcie, oni się przebrali. I teraz się razem poszli kąpać.
Woo!
No nie, tak być nie może. Jeszcze oni sobie teraz tak robią zakupy, idą do banku, kąpią się i co jeszcze, i co jeszcze?
Dzięki, Sebek, ty też fajnie wyglądasz, jakie ty masz mięśnie, wow!
Jestem wkurzony! Jestem wkurzony, normalnie zdenerwowałem się. Shiba, patrzcie jak Shiba wkurzony, jak warczy Shiba. Shiba, spokojnie, Shiba, aja, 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 spokojnie, jak on warczy, słyszycie? Aja, spokojnie, Shiba. No, Shiba jest mega wkurzony, bo to wiecie, Shiba zna Pati, nie? I Sebka. No i teraz wiecie, my we dwójkę jesteśmy wkurzeni.
Wow, ale super!
Dobra, oni dalej ze sobą pływają, patrzcie, o tam Pati pływa, tam Sebek, wow, wow, co oni robią w ogóle?
Mega fajny dzień mam z tobą, dzięki, że jesteś.
Co oni tam robią, zobaczcie, jak oni się bawią, dobra. Okej, teraz patrzymy dalej, co, może podejdźmy, może podejdźmy z lewej strony tutaj bardziej, zeskoczę. Uuu, zobaczymy gdzie, co oni robią. O, ściemniło się. Zrobiło się ciemno. Ale ja mam mocne kryjówki, normalnie tak się chowam, co nie? Oh yeah, oh yeah.
Chodźmy coś zjeść!
Dobra, oni chcą jeść teraz jeszcze, dobra, oni wyszli z basenu, zobaczcie. Ale normalnie Sebek jest umieśniony. Dobra, ale czekaj, patrz tam, patrzą.
Czekaj, ubiorę bluzkę.
Okej, oni się ubierają wtedy. Dobra, i teraz oni chcą iść zjeść, pewnie na burgera pójdą. Dobra, muszę tam szybko przebiec. Okej, biegniemy, biegniemy.
Mam ochotę na burgera, chodź Sebek.
Szybko, szybko, szybko biegniemy, muszę tam być pierwszy. Okej, biegnę z lewej strony, szybko na speedzie. Biegniemy, biegniemy. I teraz tutaj, żebym od tyłu, żeby mnie nie zobaczyli. Okej, dobra, jestem od tyłu, przebiegłem. O, elegancko.
O, już jesteś, super, to chodź, idziemy. Jakiego burgera dzisiaj zjemy?
O.
My zawsze wybieramy cheeseburgera w zestawie.
Weszli.
Dzisiaj też bierzemy.
Nie widzą mnie. Jestem za ścianą i teraz mnie w ogóle nie widzą.
Dobra.
Dobra, teraz patrzymy.
Sebek, tutaj trzeba zapłacić. Zapłacisz?
Zapłacić? Znowu płacić? Ej, czemu on cały czas płaci?
Weź zapłać.
Cały czas płaci, patrzcie. I rzuca.
Za dwa zestawy. O, tutaj trzeba przybliżyć.
Rzuca kasą, patrz jak rzuca kasą, jo!
O.
On cały czas płaci.
Super! Możemy wziąć jedzenie.
I teraz jedzenie wzięła Pati, o idzie teraz jeść, dobra, ja tutaj sobie ten.
Woohoo!
Okej, jestem za ścianą, zobaczcie, oni sobie teraz jedzą sobie.
I burgerek! Niam, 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 niam.
Patrz jak ona sobie je, miam, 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 jak ona wsuwa, o, ale będzie gruba.
Ale pyszne, nasze ulubione.
Ale będzie gruba, Pati normalnie będzie taka gruba, że łocio kręcę, patrzcie. Jedzą, jo, ile oni tam jedzą.
Dobra, Sebek, jak już zjedliśmy, to chodź, wracamy do domu.
O, już się najedli, do domu chcą wracać?
Obejrzymy sobie jakiś film, a resztę to, co nie zjedliśmy, to weźmiemy sobie na wynos. Odpalimy sobie kominek i włączymy jakiś film.
To?
Chodź.
Ej, co jest? Do domu? Nie, tak być nie może, jak ja wezmę sikierę, ja ich złapię.
Chodź, Sebek!
Dobra, muszę być szybciej w domu, muszę być szybciej w domu.
Woohoo!
Muszę do jej domu szybko wejść. Okej, no to musimy jechać szybciej.
Chodź, idziemy razem.
Okej, no to w takim razie biorę auto. Jadę tutaj bokami, dobra, żebyśmy byli bardzo, bardzo szybko. Jedziemy teraz tutaj górką. Ja nie włączam świateł, światła mam wyłączone, dobra, wyłączamy, tak, świateł ja nie chcę. Dobra, i teraz jedziemy tutaj z boku. Musimy być pierwsi w domu, bo wtedy tam wejdę do tego domu. Normalnie od tyłu się włamię. Od tyłu się włamiemy. Teraz szybko, teraz tutaj jedziemy, dobra. I teraz tu wjedziemy, patrzcie, skręcamy tutaj. Patrz, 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 jak się włamie. I tu wjedziemy tyłem normalnie, żebym tylko nie wypadł. Ostrożnie, ostrożnie, tak, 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 tak. Wjechałem teraz tutaj, patrzcie. I tu zaparkujemy, bum, i tu się skryjemy. I let's go, pa, o. I tu jest auto, dobra. I teraz wchodzimy, Shiba, tylko cichutko, cichutko, cichutko. Musimy wejść do środka. Bierzemy teraz sikierę i to rozwalamy, patrzcie, rozwalamy teraz sikierą. Uwaga, uwaga, i...
Pum, pum, rozwalamy, żeby wejść, pum, pum, nawalamy, nawalamy to, żeby drzwi się otworzyły, uwaga, i pum, jest, otworzyły się, dobra, elegancko. I teraz sobie tu, okej, zamkniemy, dobra, jestem w środku, jestem w środku. Dobra, a ja teraz wejdę sobie do góry i tutaj z góry będę obserwował wszystko, o, tutaj z góry. Dobra, elegancko, tu będziemy się kryli. <laughs> I patrzymy, czy oni nie jadą, patrzymy, patrzymy, bo jestem w domu, zobaczcie, ja tutaj czekam na nich. O, przyjechali, patrzcie, jestem pierwszy, ja już jestem w domu i oni o tym nie wiedzą i mam siekierę. O, ho, ho, ho.
Chodź Sebek, idziemy!
Jestem wkurzony.
Woohoo!
Dobra, okej, patrz, wchodzą, wchodzą, idą, idą. Oni tu pewnie zaraz wejdą do góry, no to w takim razie tu jest łóżko. Dobra, mam nadzieję, że do łóżka nie pójdą. To wiecie co, ja tutaj wejdę sobie do drugiego pokoju.
No zaraz zrobię herbatki i idziemy się zaraz ubrać, no.
Okej, ja teraz patrzcie, tutaj jestem za ścianą i normalnie mnie nie zobaczą, bo jestem za ścianą, a tutaj widzę teraz korytarz ten cały pode mną, no i zobaczymy, do jakiego pokoju oni wejdą. Jak wejdą do mojego, to wtedy ja im pokażę.
To chodź, idziemy, no.
O, idą, idą, zobaczcie, idą, idą teraz. Weszli, uuu, dobra, dobra, teraz idziemy za ścianę kolejną, patrzcie, jak ja tutaj mam jak ninja, nie? I patrzymy teraz, okej, oni tam we dwójkę są, co oni tam robią, co oni robią? Oni chcą...
Ubieram piżamę, a ty też weź tą swoją ulubioną, wiesz jaką, nie?
Patrz, ona mnie nie widzi, jestem tutaj za ścianą, tu jest Pati normalnie, a tu jestem ja. A oni mnie też nie słyszą, bo mam mikrofon wyłączony, tylko wy mnie słyszycie. Dobra, i teraz jak... Uuu, w piżamkę się przebiera, jakieś kotki ma, zobaczcie, tutaj normalnie jakieś kotki.
Patrz, jaką Sebek mam piżamkę.
Piżamkę, ej, zaraz, zaraz, czy oni chcą iść normalnie spać zaraz? O, tak być nie może, ja zaraz wejdę ze sikierą, zaraz wejdę normalnie, mam sikierę, ciekawe.
O, jak super wyglądasz, <laughs> haha.
Dobra.
To co, idziemy zaraz odpocząć, nie?
Okej.
Już jestem zmęczona po całym dniu.
Oni idą się położyć, a wy widzowie kliknijcie łapeczkę w górę. Teraz kliknijcie łapeczkę w górę, a tam wejdę i zobaczycie, co zrobię. Co zrobię z tym, co ja mam. Klikajcie łapeczki teraz, uwaga, kto mnie ogląda. I pamiętajcie też o subskrypcji, a ja tam wejdę. Ciekawe, co powie Pati. Subskrybujcie, łapeczkujcie. 3, 2, a ja wchodzę. No kliknijcie, to ja wejdę. 1 i... POM! Jestem! Przyłapałem was!
A, co to jest? Co? Co się dzieje?
Przyłapałem was! Przyłapałem was!
Kto tu wszedł? Shiba?
Przyłapałem. Shiba! Gryź go, bierz go! Bierz go, gryź go, gryź go, Shiba! Tak, w nogę go, w nogę go, w nogę, dobrze, gryź go, gryź go, gryź go, ugryź go, dobrze, w tyłek mu, w tyłek mu!
Ale on warczy, uspokój tego psa!
O masz, nawalam cię i masz! Pum!
Zostaw Sebka, zostaw!
O masz, o masz, o masz, wypadł stąd, wypadł z tego domu, wypadł z tego domu, już tu nigdy nie wracaj! A masz go pogonię w piżamie na dwór z tobą, <laughs> ha, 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 ha. Masz na dwór, na dwór, na dwór, pum, pum, masz, a masz, wypalaj, wywalaj siebie.
Buty ubierz!
O, co jest gadane, czemu te drzwi? A masz te drzwi też rozwalę, te drzwi też rozwalę. Pum i wypadł. O masz jak ucieka, patrzcie jak ucieka na baso, na baso. <laughs> Bez skarpetek biegnie, zobaczcie jak on biegnie bez skarpetek. <laughs> Jak uciekł, jak się boi. Dobrze ci tak i nigdy tu nie wracaj, słyszysz? Nigdy tu nie wracaj. Ale uciekł. <laughs> Na boso pewnie mu zimno będzie.
Dobrze, dobrze mu taki. A ty, z tobą jeszcze się policzę. Gdzie ty jesteś, Pati? O, teraz to ty. Chodź tutaj.
O co chodzi w ogóle? Kim ty jesteś?
Chodź tu.
To ty, Smajslo?
Nie, to nie ja, Smajslo, to nie ja, Smajslo. Teraz widzowie, wymyślcie karę, co ma zrobić Pati. Czy ona ma teraz za karę zrobić...
Ja tylko nic złego nie robiłam, tylko spędziłam czas z moim kolegą.
Wszystko widzę teraz. Ej, widzowie, napiszcie w komentarzu, co ma zrobić Pati za karę. Na przykład, nie wiem, 10 przysiadów, 15 gwiazdek takich, albo nie, 100 gwiazdek, co ja mówię. 100 przysiadów, 100 pompek. O, to będzie dobra, tak, to będzie dobra kara. Czyli Pati, jak widzowie napiszą karę, ja przeczytam i będziesz robiła 100 pompek, 100 przysiadów, 100 gwiazd i co jeszcze? 100 kilometrów biegania. 100. <laughs> To będzie dobre, piszcie.
Nie, ja tak nie chcę.
Tak, piszcie w komentarzach.